Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Disgaea siedem Vows of the Virtueless, w którym to odcinku będziemy sobie kontynuować naszą przygodę przez Endgame. Co by tu było warte wspomnienia? Między innymi to, że nie muszę już biegać po poszczególnych, poszczególnych placówkach. Odblokowaliśmy to sobie poprzez dodanie jakiegoś losowego typa do Life Support Unit i ulepszenie tego Life Support Unit. Drugi poziom pozwala na te właśnie skróty. To by była jedna rzecz warta wspomnienia. Druga rzecz, trochę podciągnęliśmy Magnuma w tym, co sobą reprezentuje, poprzez zmianę ekwipunku, zwłaszcza na nim. Dołożyliśmy mu Big Banga i daliśmy mu trochę, trochę ulepszeń na tym Big Bangu. I wydaje mi się, z tego, co już tak wstępnie testowałem, że będziemy w stanie w związku z tym na zeru, zerowej liczbie gwiazdek w cheat shopie zacząć farmić ostateczny trial, czyli piąty Martial Dimension. Jesteśmy całą bandę tutaj na, na mapę. Przesuniemy naszego Magnuma kawałek dalej, ponieważ warunkiem koniecznym jest to, żebyśmy zboostowali speeda naszemu Magnumowi, ponieważ nasza pani profesor z podbitym skillem na boosta, w tej chwili widzicie, Magnum ma szesnaście i pół tysiąca speeda, po booście ma trzydzieści pięć tysięcy, czyli drugie tyle. To jest bardzo dużo, to jest gigantyczna różnica, przynajmniej na obecnym etapie gry, później to się trochę spłaszczy, bym powiedział. Mamy na mapie naszego Jejacu, który podnosi statystyki z automatu. Gdzieś tu był, gdzieś tu się kręcił. I ma, podsuwamy Magnumowi Suisena jako kolegę. I tak jak widzicie, powinniśmy być w stanie te krakeny zamordować. Tak jest. Zobaczmy teraz, ile expa wpadło. Tam chyba miałem siedemset siedemdziesiąty siódmy poziom. Widziałem, że do tego, do Juice Baru wpadło cztery miliony expa. To wow, osiemdziesiąt poziomów na zerowej liczbie gwiazdek. No, także wydaje mi się, że mamy, e, mamy tym na chwilę obecną nową miejscówkę już tak na stałe na levelowanie naszych postaci, e, czemu się obecnie poświęcę.
I jak trochę ten poziom ogarnę, zobaczę też, jak będzie tutaj exp leciał dla, powiedzmy, tych klas postaci. Natomiast będziemy chcieli w następnej kolejności przejść sobie ten postludium, które tutaj mamy. Nie wiem, jak bardzo trzeba być na to wykoksanym, ale wolę być przekoksanym niż niedokoksanym, więc idę teraz koksać. Więc do usłyszenia za chwilę. Dobrze, drodzy widzowie, spędziłem trochę czasu nad tym, żeby nasze postacie trochę wylewelować, do, podbić im poziom, podbić im skille. Więc tak jak widzicie, Magnum jest w tej chwili naszym głównym ogniomistrzem. Poziom osiem tysięcy sześćset, ma tam też podbitego Big Banga. Jakieś powrzucałem mu ewilitki, które powinny pomóc przy, głównie przy levelowaniu. Druga za nim niby teoretycznie jest Gia, ale Steven już po chyba dwóch albo trzech reinkarnacjach też myślę będzie dawał radę. Więc z taką ekipą myślę, że możemy spróbować uderzyć do kolejnego rozdziału, który tam się nam pojawił. Jest na zero gwiazdek w cheat shopie, więc poprawię tylko expa na full i tyle.
I'll show you the way, dude.
Pro forma myślę, że mogę tylko pokazać, w jaki sposób farmiłem przez cały ten czas. Miało to miejsce na różnej ilości gwiazdek, w zależności od tego, ile po prostu Steven był w stanie dźwignąć. Finalnie udało mi się dobić do dwudziestu gwiazdek, więc gdyby teraz była potrzeba, to po prostu odpalamy rundę i lecimy z one-shotem w kolegów. I cyk, tak to działa. Generalnie dzięki temu podejściu Steven nabił za jedną... Steven jest świeżo po reinkarnacji i za jedną rundę nabił właśnie tysiąc pięćset jedenaście, jeśli dobrze pamiętam. Dobrze, drodzy widzowie, wydaje mi się, że lepiej na razie nie ma sensu się co przygotowywać. Zobaczmy, z czym przyjdzie nam się mierzyć w tej, w naszym postludium. Czy warto w ogóle na chwilę obecną coś więcej koksać? No i cóż, dostosujemy się.
It's been a while since all thirteen of us got together for a banquet.
Minęło już trochę czasu, odkąd cała nasza trzynastka zebrała się razem na imprezę.
Glad everyone's looking all right.
Cieszę się, że wszyscy dobrze wyglądają.
<laughs> It's probably because Shogun Ieyasu gave us all jobs.
No pewnie dlatego, że Shogun Ieyasu dał nam wszystkim robotę.
Suisen will probably be late, so let's have a toast.
Suisen pewnie się spóźni, więc wcześniej możemy wznieść toast.
It's time for a massacre!
I czas na masakrę, wjeżdża Fuji.
Co do...
Whoa! What's the deal, Fuji?
Chwila, o co ci chodzi, Fuji? Czemu nas tak atakujesz?
Ah, don't play dumb with me! You kidnapped Ao, didn't you?
Nie róbcie ze mnie idioty, to wy uprowadziliście Ao, prawda?
Excuse me?
Słucham?
Why in tarnation would we abduct your daughter?
Ale po, po ki diabeł mielibyśmy porwać twoją córkę?
That makes zero sense.
To ma, nie ma w ogóle sensu.
It appears I've made a mistake by telling Fuji about the banquet.
Wychodzi na to, że popełniłem pomyłkę mówiąc Fujiemu o tej imprezie.
Please accept my apologies. I take full responsibility.
Proszę przyjmijcie moje przeprosiny i biorę za to pełną odpowiedzialność.
I mean, it's hard to think of anyone else who might abduct Ao other than you guys.
W sumie ciężko wymyślić, o, pomyśleć o kimś innym, kto mógłby uprowadzić Ao, kimś innym niż wy.
So, can we beat you up or what?
Co, <laughs> więc czy w związku z tym możemy wam po prostu naklepać, czy coś?
You can't treat beating us up like ordering a drink!
Nie możesz traktować spuszczenia nam łomotu jak zamawiania drinka i nie, nie możesz nam, nie możecie nam naklepać.
And no, you can't! Ugh, you're totally banned from my shows, Ieyasu!
Macie, masz całkowitego bana na moje występy, Ieyasu.
Ah! Not that! Anything but that, Sakura!
Tylko nie to.
I can't use my demonic staff to control Fuji right now!
Nie mogę obecnie wykorzystać mojej demonicznej laski, żeby kontrolować Fujiego.
Who's behind it? Tell me now! If you do, I'll make your death quick.
Kto za tym stoi? Powiedzcie mi szybko. Jeżeli to zrobicie, to sprawię, że wasza śmierć będzie prędka.
Calm down! We're seriously just here to eat.
Weź się uspokój.
We don't know anything about Ao's abduction.
Jesteśmy tu naprawdę tylko po to, żeby coś zjeść. Nie wiemy nic o, o porwaniu Ao.
Hey, wanna play a game later?
E, tak przy okazji chciałbyś później zagrać partyjkę?
Why would we ever want to abduct a little monster like her?
Po, co my by, po, po, po co mielibyśmy porywać takiego małego potwora jak ona?
A monster?
Potwora?
How dare you?
Jak ty śmiesz?
My adorable little girl, a monster!
Moja cudowna mała dziewczynka jest twoim zdaniem potworem?
You're dead. All of you! I'm going to cut you to pieces!
Wszyscy jesteście martwi. Pochlastam was na kawałki.
This isn't getting through to him. I won't let you lay a finger on my inn.
To w ogóle do niego nie dociera. Nie pozwolę, żebyś robił burdel w moim, w moim motelu.
Sakura, Yayaka, let's take him down.
Sakura, Jajaka, bierzemy się za niego.
<laughs> Gotcha! We'll show Ieyasu and his pals our new and improved skills!
Dobra, pokażemy Ieyasu i jego koleżkom nasze nowe i ulepszone umiejętności.
We haven't been playing around.
Nie zbijałyśmy bąków.
All of us got together and hit the gym. You're looking at the new thirteen magistrates.
Wszyscy razem chodziliśmy na siłkę. Patrzycie na zupełnie nowych trzynastu rządców.
We'll show you our Powers now that we've been reborn!
Pokażemy wam naszą prawdziwą moc teraz, gdy jesteśmy odrodzeni.
Uh, um, there's no reason to fight if this is all a misunderstanding.
Nie ma w ogóle powodu do tego, żeby się bić, żeby walczyć, jeżeli to wszystko jest porozum- nieporozumieniem.
Uh, why not? I want to see how much they've improved.
A dlaczego by nie? Chcę zobaczyć, jak bardzo się rozwinęli.
You better be ready to pay for kidnapping my daughter!
Lepiej się przygotujcie, żeby zapłacić za porwanie mojej córki. U, boss. Który poziom? sto dziewięćdziesiąt siedem. No może nie tak będzie, bo tu widzę, że trochę za długo nam zejdzie jeżdżenie po mapie. Wszyscy są na sto dziewięćdziesiątym siódmym. Ohoho. Tam widzę, jest fajnie z tymi, z tymi geopanelami. Level siedem boost plus pięćdziesiąt procent. Dobra, to może nie być tak fajnie, jak mi się wydawało. Magnum, pokaż, na co cię stać. Tak? Dobra, bo jest one shot, czyli, czyli jakoś to będzie. Steven, będziesz w stanie tu coś zdziałać? Jakbyś tu Big Banga odpalił? Bardzo ładnie, Steven, jak ty mnie teraz zaimponowałeś. Weźmy może Fujiego.
I'm gonna do my worst!
Fujiego? Może Gie tam weźmiemy?
I'll try.
Czy ona będzie w stanie teraz Ice'em złapać większą ekipę? Nie. I generalnie jemu nic nie robi. To bardzo niedobrze. Omega Star, czy tam chwycimy? Tak, Omega Starem już lepiej. Dobra, no to lecimy tak. Te trzy są rozstawione. Tak z ciekawości, jeżeli bym tu odpalił po prostu full strike'a, wygląda to ciekawie.
Here I go.
A Stevena to nawet nie, nie za bardzo pacnie, ale jako że nie lubię bić swoich, to zrobimy trochę inaczej. Stevena schowamy. Ty weź się cofnij jeszcze parę pól. Tu. To teraz Gie też sięgnie. Jaki dramat. Dobra, ty też się schowaj. Special jeszcze raz. Full strike. Dobra, przynajmniej tych pomniejszych leszczy weźmie, pościąga.
Understood.
O, Big Bull został na resztce. Bardzo fajnie, muszę powiedzieć. Tutaj zostały tylko te kasztany takie do pozdejmowania. A, jeśli bym w ogóle wyciągnął naszą Niki i żeby odpaliła Encourage, Encourage na naszej Anastazji, to wydaje mi się, że będziemy w stanie jeszcze tutaj wyczyścić. Bardzo ładnie. Jestem naprawdę mile zaskoczony. Myślałem, że ona będzie się sprawdzać tylko na tych rundach z Item Worldu, a tu proszę takie, takie zaskoczenie. Na koniec jeszcze postawimy wieżę na szybko. Oczywiście, że trafiłoby w nich. Cyk. Cyk i Steven leci tutaj. Steven ściąga jajakę, a my tu możemy puścić Fujiego, żeby zrobił porządek z Big Bullem. Czy ona ma jakiegoś e, defa na zwykłe ataki, czy, czy coś? Ona ma pięćdziesiąt procent na, szansy na to, że dostanie zero obrażeń? Co za cheat! No dobra, kończymy tą rundę i...
I'll take your cash and your life!
No po prostu pięćdziesiąt procent szansy zadziałało chyba trzy razy. Okej, pierwszą tą mamy z głowy. Zobaczmy, co tu się dalej dzieje. Jak mogłem przegrać?
How could I lose?
Jestem nowym i ulepszonym Big Bullem.
I'm the new and improved Big Bull! I even have ultra enamel coating!
Nawet mam jakieś tam super turbo, hiper, duper pokrycie na zbroi.
<sighs> We've looked everywhere, but Al's nowhere to be found.
Patrzyliśmy wszędzie, ale Ao nigdzie nie można znaleźć.
Where could she be?
Gdzie ona może być?
Ao could be in danger while we're wandering around looking for her!
Ao może być w niebezpieczeństwie, podczas gdy my łazimy w kółko i szukamy jej.
I shall deduce who could have a grudge against her.
Wydaje mi się, że będę w stanie wydedukować, kto miał coś do niej.
Uh, it's impossible. Too many have been victim to her destruction.
Ale jednak to niemożliwe. Jednak było zbyt wiele ofiar destrukcji, która siała.
Ao, where are you?
Ao, gdzie ty jesteś?
I hope nothing bad's happened.
Mam nadzieję, że nic się złego nie stało.
Oh, what do we have here?
O, a co my tu mamy?
A herd of worried sheep?
Stado zmartwionych owieczek?
Ugh, This annoying voice has to be Jodo!
Znowu ten irytujący głos i to musi, który musi należeć do Jodo.
And the former resale magistrate, Tenbuyer.
I
What do two opposers of the shogunate want from us?
niedawny rządca od sprzedaży, ten Bayer. Co dwóch opozycjonistów bieżącego szogunatu chce od nas?
You're looking for Ao, right?
Szukacie Ao, prawda?
I believe I know where she is.
A ja wiem, gdzie ona jest.
What?
Że co?
Apparently, some people that have been hurt by your brat are gathering in Hell Springs.
Wychodzi na to, że pewni ludzie, którzy zostali skrzywdzeni przez e, twoją gówniarę, zbierają się w piekielnych źródłach.
I don't think it's a mere coincidence.
I nie wydaje mi się, że jest to po prostu przy, zwykły przypadek.
You're saying they want revenge?
Mówisz, że oni szukają zemsty?
We don't know the particulars.
Nie znamy szczegółów, słyszeliśmy tylko plotki.
Only the rumors, you see.
If you think there's truth in it, why would you tell us?
I myślicie, że kryje się za nimi prawda? Jeżeli myślicie, że kryje się za nimi prawda, to dlaczego nam o tym mówicie?
Our hearts are still with Lord Mugai to this very day.
Nasze serca dalej oddane są Lordowi Mugajowi po, po dziś dzień.
In the end, she did try to save him. We can't let his precious granddaughter perish.
Koniec końców ona próbowała go uratować.
That's all.
Nie możemy pozwolić, żeby jego cenna wnuczka została zgładzona. I to tyle.
Huh, so you two still think highly of him, huh?
O, a więc wasza dwójka nadal ma o nim dobre zdanie, co?
But this is a one-time only offer.
Ale jest to tylko jednorazowa oferta, a od teraz będziemy się skupiać jedynie na tym, żeby dokonać przewrotu i obalić szogunat.
<laughs> From now on, we'll be focusing on overthrowing the shogunate.
<laughs> Be careful moving around at night.
Uważajcie, gdzie chodzicie po nocy.
Even the worms have their eyes on you now.
Nawet robaki mają swoje oczy teraz na was zwrócone?
Until then, I hope you have an extremely unrestful sleep.
A do tego czasu mam nadzieję, że będziecie się masakrycznie nie wysypiać. To dopiero klątwa. Pocisnął po rajtach.
Huh. I guess that was helpful of them.
No, to było całkiem pomocne z ich strony.
<laughs> Fuji, are you aware of how much you're bleeding right now?
A Fuji, zdajesz sobie sprawę, jak bardzo teraz krwawisz?
Sh- shut up!
Zamknij się. O proszę, czyli tu będziemy mieli więcej rund. Okej. Dobrze, to wydaje mi się, że będziemy trzymać się w takim wypadku tej samej formuły, którą mieliśmy dotychczas i po prostu będziemy się spotykać na tych y, poszczególnych odcinkach. Myślałem, że to taka jednorazowa runda będzie, a tak, proszę, proszę. Widzę, że y, twórcy tutaj w Postludium przygotowali nam trochę więcej y, kontentu fabularnego, więc y, nie omieszkam go tutaj y, wam przedstawić.
Dobrze, drodzy widzowie, w takim wypadku wydaje mi się, że na tym sobie poprzestaniemy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.